Agnieszka Kobus-Zawojska, dwukrotna medalistka olimpijska, mistrzyni świata i Europy. Upowszechnia wioślarstwo jako codzienną aktywność fizyczną, prowadząc m.in. cykl Wiosła na Wisłę. W swojej pracy kładzie duży nacisk na dobrostan mentalny, dbałość o zdrowie psychiczne jako podstawowy element treningu zawodników.
Każdy z nas ma swoją olimpiadę. Dla mnie to był medal olimpijski, a dla kogoś innego po prostu będzie to wyjście z domu. I jestem bardzo dumna, że jestem warszawianką. Miałam wiele propozycji, żeby reprezentować inne miasto i nigdy z tego nie skorzystałam, ponieważ ja się tu urodziłam, ja kocham Warszawę i nie wyobrażam sobie żyć w innym mieście.